Moi drodzy, jak już akurat udało mi się przejść kawałeczek, dosłownie kawaluncio dalej, to dropnęło mi łaknienie. Obrażenia od zaklęć, maksimum zdrowia, mądrość i szybkość rzucania zaklęć. Niemożliwe byłoby ustalenie, do kogo lub do czego należał ten niezwykły ząb. Gdy podnosisz go po raz pierwszy, widzisz kość słoniową o nieskazitelnym białym kolorze. Ale zauważasz słaby odcień krwi, który zaczerwienia ten kieł u podstawy. Skąd ta krew? Może jest twoja? Jedno jest pewne, jest głodny, pragnie znacznie więcej. O czterdzieści dwa procent obrażeń od zaklęć? Damn! Minus dwadzieścia cztery procent zdrowia. Szybkość rzucania zaklęć. No ma to jakiś sens. Na pewno go sobie rzucimy do, do skrzyneczki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tylko ja sobie go przestawię tutaj. O. Tak będzie idealnie. Dobra, nie muszę mieć tego tak wysoko akurat. I nie mam zamiaru rozbijać wszystkiego, bo to pasterka. Gra, zauważam, też ma problemy z klawiszami. Czasami wciskacie coś, a, a to nie do końca zaskakuje. I przez to też parę razy zginąłem, bo ja cisnę, cisnę, a tu nic. No, trochę złota.
It's not possible.
No i powiem wam, mam odporność i to widać jest rzeczywiście. Czy ja mogę sobie...
I need more power.
Nie. Czy mogę mu zadać obrażenia, ale nic poza tym. To nic. Hmm, mój misiocyt się wy-, wysypał tam przy nim. Ciekawe, może to święte obrażenia, które zadaje. Bo tak mi się wydaje, że on dużo świętych za-, obrażeń zadawał. Okej, zejdźmy na dół. Zobaczymy, co tam jest. Nie! A. Już? No. In the darkness.
That's not happening.
Na strzał.
Ja mogłem tego sobie zabrać ze sobą. No ty przeżyłeś.
That's not happening.
A, no tak. Siema. No. Jak świnia zażynana. Yy, egzotyczny reagent. Kula entropii. Dobra, może zostać ze mną. Co my tu mamy? Kostur manipulatora. Niby fajnie, no ale no, co ja tam z tymi kosturami mam do czynienia? W zasadzie to i nic. Jakaś tam dodatkowa wytrzymałość na amulecie, obrażenia od żywiołu, wszystkie odporności. Też nic specjalnego. Wyssanie wszystkiego od wszystkiego. Tak jak widzę, mam wszędzie. Zaciekłość, wartość szybkości ataku, obrażenia materialne. Może tu by przerzucił? Może to jakaś szybkość ataku, nie? Odporność na żywioły, regeneracja zdrowia, obrażenia mistyczne, to tam jeszcze. Zapomniałem też, że to kryształy zdejmuje. Nie. Defensywny. Dodatkowe zdrowie. Długo mi się trafi następny kryształ. Nic się nie stało. Te. No. Taki był tego efekt. Dużej ilości przeciwników. Tak naprawdę ta postać jest mega, jeżeli chodzi o walkę z dużą ilością przeciwników. Gorzej jest właśnie z pojedynczym a twardym. Znaczy nie, no umówmy się inaczej. Gorzej jest w walce z bossem, a nie z pojedynczym a twardym. Bo ja pojedynczych i twardych to też sobie wymłócę. Rapier uboju. No to rapiera ewidentnie nie przypomina. A może ja się nie znam.
Shields the focus and brings clarity. Our path is the only one that gives us a chance of survival.
No widzieliście, z jakim opóźnieniem to poszło?
Chciałbym taką aurę jak on roztaczać. Dobra, bo ja już nie mam z czego mu zadać obrażeń. No. Taką po prostu toksyna, toksyna, toksyna i wszyscy dostają w ryj. Może się uda. Jest jeszcze jedno drzewko, w którym e, są obrażenia od trucizny. To jest tam w skrytobójcy kawałeczek dosłownie. Mm, zdrowie, wartości wszystkich odporności, zwinność, regeneracja zdrowia, szansa, wartość szansy na trafienie krytyczne. No dobra, tu mamy o czym rozmawiać. Tylko zaciekłość, zwinność, no ale jakaś tam regeneracja zdrowia. No tu szybkość ataku. Ważne, że duża szansa na trafienie krytyczne. No ale nie aż tak chyba dużo, żebym chciał to... Nie, jest okej. Dobra, tu co mamy? Osłona. Od razu cię to this, this, nie. This, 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 not this, this, not, not, not this. Budki. Z mądrością. Z mądrością. No i to w zasadzie tyle. No okej.
Attuned to truth and hope, the Dawn Gate should open for me now. Something doesn't feel right.
Coś tu jest nie tak. To, że jesteś sam wśród ruin, w których jest starożytne urządzenie, które przywołało wcześniej demony.
They locked themselves up in the inner sanctum to protect it, but got pacified nonetheless. I should be glad that no entities have entered to take control of them.
No mnie się tu coś nie podoba ewidentnie. Jakie mam wyjście?
The second piece. I know you're around. Show yourself, Sinadrahel.
Ascended. Give up your anger. Give up your fears. Let me soothe your pain. I can bring you peace.
You took your time to show up.
I needed you to open the inner sanctum, and you did not disappoint.
If you came here for the Hellion, I'm afraid your disappointment has just begun.
Oh, is that so?
I attune to her lights. As long as I stand, the inner sanctum will answer me.
You need not to fall, only to turn. Give me your wrath, all of it. Only peace shall remain. You will be an even better slave than the one you call Father.
No!
No.
Obey, slave!
I thought Ahriman would have sent his best. Yet here you are, a mere underling. You can't defeat me.
Do not worry. The demons of fury will ineluctably pour from the abyss once the blind prince is here. Until then, our allies shall make short work of you. Alzara, Lofai, join me. No, Alzara. We take that one together. This Demon Slayer is not to be trifled.
Czy ja dostanę z trzech dup o tak?
Now we feast. You really thought my ego mattered in the least. Mortals killing mortals for war, greed, envy. We will end it all soon. Until then, slaughter each other. Their doom is your doom. You only bring death and misery in your
A on coś jeszcze do mnie mówi. No tak, no tak.
raging disease that we shall cure. This, if you had accepted my gift, you wouldn't have had to kill your own.
Ja muszę najpierw tych pokonać.
Mortals killing mortals for war, greed,
Dobra, ja mam pomysł.
We will end it all soon. Until then, slaughter each other.
Nie wiem, czy ja nie więcej zadaję obrażeń, nie więcej się leczę jako w tej normalnej formie niż jako tam demon. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy ja im praktycznie obrażeń nie zadaję. Ja już nawet nie wiem, kogo ja biję.
It's not happening.
Dobra, mam jednego poobijanego faworyta, no to sobie będę go tam bił. Dobra, jeden poszedł. Jeszcze jeden.
I need more power. I can't do that.
Muszę być cały czas nasztofany zaklęciami. Dawaj, dziadu.
I can't do that right now.
Padniesz przede mną! Padniesz! Słuchaj!
I can't do that right now. Go back to your master. Tell him he's next.
Dokładnie.
Now, I can finally take what I came here for.
Okej, dużo zdrowia, jakaś tam zaciekłość, okej. Jakaś tam regeneracja zdrowia. Hmm. Dobra, wolę obrażenia, mam większą regenerację wtedy. Wartość szansy na trafienie krytyczne albo obrażenia od ataku. Nie no, pas czempiona to jednak jest pas czempiona. I to widać. Obrażenie jednoręczne. Nic specjalnego. No, że tak powiem, aż wstyd. Przepraszam. Czy coś jest, co ja bym chciał jakoś sobie przerzucić? Niekoniecznie. Dobra. Nic to nic. Jeszcze nam się zmieści trochę.
Okay, back to Ganez. The Hellion will be whole again.
Ja nie trafiłem chyba.
Teraz trafiłem. Przynajmniej telepor- teleportacje są szybkie. Dobra, udało się.
Gnaeus, I did my part. Here's the second piece. It's on you to make something out of it.
The power of the Searing Song at one's command. Let the Hellion fulfill its function once again. Anathea, may your light break Fury's ascent! So much power is contained within. A glimpse of her energy.
Good. We have the weapon. We were supposed to have an army of Truth-Seekers at our back to clear the way to the monolith. How are we going to get through the thick walls of Crimson Keep with so few left?
While you were gathering the second piece, we've been busy trying to find a way in.
We will turn chaos to our advantage. As we speak, the Third Purifier's Legion is laying siege to Crimson Keep to try to regain control of it from the pacified troops inside. Republicans of the Senate against Republicans of Ahriman. In time, the Senate will lose the whole Legion, and worse than that, they will all end up pacified.
And yet, the mayhem they cause is a blessing, keeping our common enemy busy while we make our way in.
Wait a minute. You plan to have us cross Republican siege lines before even reaching Crimson Keep?
Correct. It is the only way to seize the momentum that the Purifiers are unknowingly building. The Daybreakers will move with me to strike the Republican lines first. They will send troops to stop us, but we will storm through to get to the Crimson Keep's main gate. Meanwhile, you should meet less resistance as you go your own way through the trenches. Reach the keep's walls, find a way to their top, cut your way through pacified thralls, and open the main gates.
No, genialny plan, który obejmuje
We will meet you in front of the monolith.
Using the battlefield's chaos to our advantage is a double-edged sword, Gnaeus.
mnie, który przebija się wszędzie. Jej.
Still, you are right. This is bold enough to work.
Valeria will join you. It cannot hurt to have Fury on your side, too. Oh, and, uh, thank you. Thank you for everything. Daybreakers, we march to war! One with the light! One with the light!
Okej. Dawaj buty. Wytrzymałość, zwinność, szybkość ruchu. Szansa na trafienie krytyczne. <clears throat> Obrażenia, zaciekłość, zaciekłość. Okej. Okay. Osłona, coś tam nie. Pytanie, czy to są buty lepsze od moich? Tu wszystkie odporności. Te są trochę lżejsze. Dodatkowe obrażenia, dodatkowa zaciekłość, generowanie zasobu. Pasuje mi to. U, jakie dobre kamyki. Uuu.
Dużo, dużo na unik. Ja, ja chcę mieć dużo unik. Chcę mieć dużo unik, stanowczo chcę. Dobra, no reszta to jest taka jeszcze tam do, do zaklęcia, nie? Idziemy, tylko przydałoby się cofnąć. Co my tu jeszcze mamy? Pasożyt. Szansa na upuszcz- Zwiększona szansa na upuszczenie kul zdrowia. Z jakiego tytułu? Jak on coś zabije, czy co? Czy jak ja pasożytem coś zabiję? Dobra, no chyba. Chociaż może lepiej jak zwiększone obrażenia ma. Niech ma zwiększone obrażenia. Czy to, chociaż nie, zaraz czekajcie, bo to jest zaklęcie, to nawet nie jest... W sumie wszystko jedno, no zwiększone obrażenia przynajmniej szybciej będą zżerać punkty życia przeciwnika. No i teraz tak. Nie ma łatwo.
Your patronage is appreciated.
Pozbądźmy się tych szrotów. Dobra. To sobie przerzucę. Zaraz nie. Kamyk to oddawaj. Kamyk, kamyki akurat mogę sobie tu przerzucić i zostawić. Czy mi coś zostaje jeszcze? No może ona ma mnie czegoś do nauczenia.
Welcome. Don't mind the mess.
Krew za krew i tego typu rzeczy. Niekoniecznie. Ja też nie mam nic do kupienia, więc przejmuję od niej wszystko. Żeby było co zbierać. Dobra. Idziemy dalej w takim razie. Co tu się oszczędzać? Wiem tylko, że plan jest taki, że ja mam zrobić wszystko.
So you're not a Republican anymore, but you still dress like one.
Been. It appeared soon after the fall of Cordona.
A dead one.
And you plan to confront their Grand Inquisitor?
There. Hemlock works for the Covenant of the Blind and Ahriman, probably always has. He's as much a Republican as I am now.
If stories about him are true, I hope you don't cross paths with him, for your sake.
I know what to expect now. So this is it. We march to war against the Purifiers, against the Covenant of the Blind, against Fury itself.
We march for Macragge! Ha?
Looks like it.
Ci z was, którzy znają
You know the plan?
I know their plan all right.
Warhammera, wiedzą, o co chodzi.
What about ours?
And we know no fear.
We open the gate.
I'm talking about Hemlock. You know he will be out there. Opening the gate is one thing, but we have to rat him out and finish this. One way or another.
I know, sister. We end everything this time.
No matter the odds.
No matter the odds.
Brother, I'm proud to do this at your side.
Me too, Val. We'll get through this together.
No matter the odds. Myk.
No, już jest z nami. No to chodź.
I saw this beam's origin below Cordenon.
Following it will lead us straight to Crimson Keep. Hmm. At least there's no way to get lost.
Dobra, tutaj młócić to nawet jest sens. Jakie mięso armatnie.
Mama.
I tyle w temacie. No, trzydziesty piąty poziom.
Feel stronger.
I feel stronger. Skuteczność bloku maksimum zdrowia. Obrażenia od broni dwuręcznej albo od jednoręcznej. W jednoręcznej jest to: podczas postawy żelaznej woli szybkość ataku i rzucania czarów jest zmniejszona, ale zwiększona jest szansa na blok. Uzyskaj dostęp do dwóch postaw, szukając słabości i żelaznej woli. Postawa zmienia się, gdy stosowany jest przewrót. Podczas postawy szukania słabości istnieje dziesięć procent szansy na podwojone obrażenia za cenę dwudziestu pięciu procent wartości wszystkich twoich odporności. Będąc w postawie żelaznej woli masz dziesięć procent szans na blok i dwadzieścia pięć procent skuteczności bloku kosztem dwudziestu pięciu obrażeń od ataku i zaklęć. No nie, nie przesadzajmy może. Tylko ja się staram skuteczność bloku maksimum zdrowia. Obrażenie od broni dwuręcznej. No, ja używam raczej jednoręcznej, nie? Tak, żeby ten build miał ręce i nogi, to raczej jednoręcznej. Skuteczność bloku. Obrażenia od broni jednoręcznej. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery. W zasadzie zawsze tutaj to mogę zejść, bo tak czy siak będę musiał wykupić ten punkt. Obrażenia od broni jednoręcznej, wartość szybkości ataku. Tu znowu obrażenia okaleczające, to też mi tam... Dobra, pójdziemy w tym kierunku. A tu? A tu... Do czterystu pojedziemy. No to nawet zabijać to jest przecież... Gdzie tu są ci przeciwnicy twardsi?
That's not.
U, jak ona jeszcze tego buffa wrzuci, to ja macham z taką prędkością, że aż... No właśnie, zabrakło mi tu kogoś. Prosta droga. Zakładam, że Hemlocka też spotkamy. Więc to będzie dosyć ciężka walka. Z nią jest o tyle łatwiejsza, że im szybciej macham, tym jestem bardziej nieśmiertelny. Dobra, jak chcecie, to chodźcie ze mną, bo normalnie... Właśnie tak wygląda pole walki. Pełne zarazy i trwogi.
Need more power. If Hemlock's possessed, you think you can still save him?
He is not possessed.
Small difference.
I disagree. He willfully put himself in the service of Ahriman. I don't see why he would do that, but he did. There's no saving him from himself, is there?
Frankly, I don't know. We have awakened his will to resist. He's fighting back against Ahriman's control, even if that does bring him immeasurable pain. Maybe we should assist him to break free, rather than put him down.
He turned Edric against you. He abandoned me when he could have stopped Malus. Even if we could bring him back, I'm not sure I could forgive what he did to us.
You judge the Grand Inquisitor. I see a prisoner of his own mind striving for moments of freedom. Would you have done any better? Would I?
I wouldn't have made a pact with Ahriman in the first place. But I get your point.
Zakładam, że on miał jakiś powód, żeby paktować z demonem. Zastanawiam się tylko jaki, bo cały czas nam o tym nie powiedział, nie? Co on chciał tym zyskać? Myślał, że nie wiem, świat się stanie lepszy, miał jakieś życzenie i ten mu obiecał dżina, czy... Bardziej o to mi chodzi. Mocno mnie to zastanawia. Zaraz tam jest, nie, tam jest kapliczka. No gdzie taki cyrk mi wyskoczył? No come on. Jednoręczny topór, jednoręczny młot do dziewięćdziesięciu dwóch do stu dziewięciu. Obrażenia toksyczne. O, ziomuś. Już się widzimy jako... Jeszcze wyssanie życia. O, ho, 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 ho. Dobra, i nowy barwnik ofensywny, obrażenia od trucizn.
Teraz to jest trójka. To jest trójka. I ofensywa jeden. Obrażenia od ognia dwanaście do dwunastu. Wchodzę w to. I am power incarnate. I myk. Ula. <laughs> Bryzg. Na bank nie idę w dobrą stronę. Nie no, przecież widzę, że nie idę w dobrą stronę. Oh, come on. Chciałem być tak szybki jak ona, no przecież ona ma z pięćset szybkości.
I can't do that right now.
Hmm, hmm, wskoczy raz, zabije wszystkich. No bardzo pięknie, siostra, bardzo pięknie. Też mam taką siostrę. No właśnie taką.
How do you break a pact, anyway?
I have no clue. But if anyone can succeed, it will be him. We have to be hopeful.
Mieczysław. Dobra, moi kochani, ja się dalej tutaj zabawię, jak będę gdzieś bliżej wyjścia, no to się wtedy zobaczymy. Póki co, do zobaczenia.